Burmistrzu, panowie przewodniczący, wszyscy szanowni koledzy samorządowcy, wszyscy kierownicy jednostek organizacyjnych, pracownicy urzędu, mieszkańcy Wołomina. Chciałbym w tym dniu bardzo serdecznie podziękować za to, co się dzieje w Wołominie. Powiat wołomiński w tej kadencji, w tych dwóch latach bardzo dobrze, że współpracuje ze wszystkimi gminami na terenie powiatu. Myślę, że to jest dobre dla rozwoju całego powiatu, ale szczególnie dobrze współpracuje się właśnie z Wołominem, czyli stolicą naszego powiatu. I tutaj chciałem za to serdecznie wszystkim Wam podziękować, bo e, widzimy i inne miejscowości tego powiatu też widzą, że Wołomin dzięki właśnie dobrej współpracy między panem burmistrzem, Radą Miasta, organizacjami społecznymi, z mieszkańcami, że dzięki temu Wołomin się bardzo dobrze rozwija, że tu jest bardzo dużo nowych inwestycji, zmienia się Wołomin na lepsze. I niektórzy, powiem szczerze, gdzieś tam patrzą na to z zazdrością, co tu się dzieje w Wołominie, więc życzę Wam dumy z tego, co się tutaj dzieje. Życzę Wam, żeby, żeby ten sukces Wołomina rozszerzał się również na cały powiat. Wszystkiego najlepszego, wielu łask Bożych dla wszystkich Was i dla wszystkich Waszych rodzin. Dołączam się do tych życzeń, które już padły, szczególnie tych wspaniałych życzeń pana posła Jacka Sasina. Nie będę nawet próbował konkurować z tak pięknymi życzeniami, więc podpisuję się pod nimi. Wszystkiego najlepszego, szanowni państwo. Dziękuję bardzo.